Witam wszystkich serdecznie. Na podstawie artykułu 20 ustawy o samorządzie gminnym otwieram obrady 11. sesji Rady Gminy Tarnówka. Uprzejmie informuję, że obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszych obradach uczestniczy 14 radnych, a więc Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam szanowną Radę, witam władze gminy, pana wójta, panią sekretarz, pana skarbnika. Szanowni Państwo, wójt gminy w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym w dniu 7 lutego 2025 roku złożył wniosek o zwołanie sesji Rady Gminy. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwał. Uchwały w sprawie przystąpienia gminy Tarnówka do realizacji programu Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2025, uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2025 gminy Tarnówka, uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2025, uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Tarnówka na lata 2025-2031. Wypełniając przepis artykułu 20 ust. 3 ustawy, zwołałem sesję z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy – sprawy regulaminowe. Punkt drugi – podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia gminy Tarnówka do realizacji programu Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Korpus Wsparcia Seniorów za rok 2025. Punkt trzeci – podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2025 gminy Tarnówka. Punkt czwarty – podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2025 rok. Punkt piąty – podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Tarnówka na lata 2025-2031. I punkt szósty – zamknięcie sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zmienić ustalony porządek obrad? Nie widzę. Wobec tego pierwszy punkt mamy zrealizowany. Przechodzimy do realizacji punktu drugiego. Rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie przystąpienia gminy Tarnówka do realizacji programu Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2025. Projekt uchwały, Szanowni Państwo, otrzymaliście. Został on też omówiony. Czy ktoś z Państwa może ma jakieś zapytania co do treści tej uchwały? Otwieram dyskusję. Nie widzę. Zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie nad podjęciem uchwały w sprawie przystąpienia gminy Tarnówka do realizacji programu Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2025. Bardzo proszę o głosowanie.
Dziękuję za głosowanie. Ale to ja nie muszę tego mówić. Dobrze, ogłaszam wynik głosowania. Głosowało 14 radnych, głosów za 14, przeciw głosów 0, wstrzymujących się głosów 0, brak głosów 0. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i otrzymuje numer 11 łamane na 56 łamane na 2025. Szanowni Państwo, punkt trzeci sesji porządku naszej to jest podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2025 w gminie Tarnówka. Projekt uchwały, Szanowni Państwo, otrzymaliście, został też omówiony. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy są jakieś pytania ze strony radnych? Nie widzę. Zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie nad podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Osłonowego Korpus Wsparcia Seniorów na 2025 rok w gminie Tarnówka. Bardzo proszę o głosowanie. Też skacze Panie Janie. Dziękuję za głosowanie. Głosowało 14 radnych, głosów za 14, głosów przeciw 0, wstrzymujących się głosów 0. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i otrzymuje numer 11 łamane na 57 łamane na 2025. Punkt czwarty, Szanowni Państwo, w porządku sesji to jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy na rok 2025. Projekt uchwały, Szanowni Państwo, otrzymaliście, został omówiony przez nas. Czy są jakieś pytania? Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Nie widzę, wobec tego zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie nad podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2025. Bardzo proszę o głosowanie. Ogłaszam wynik głosowania. Głosów za 14, głosów za. Głosowało 14 radnych, głosów za 14, głosów przeciw 0, wstrzymujących się głosów 0, brak głosów 0. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i otrzymuje numer 11 łamane na 58 łamane na 2025. Teraz, Szanowni Państwo, punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Tarnówka na lata 2025-2031. Projekt uchwały też został omówiony.
przez nas. Czy są jakieś pytania? Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Nie widzę pytań. Zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie nad podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Tarnówka na lata 2025-2031. Bardzo proszę o głosowanie. Czekamy. Dobrze. Głosowało 14 radnych, za 14 radnych, głosów przeciw 0, wstrzymujących się głosów, brak głosów 0. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i otrzymuje numer 11 łamane na 59 łamane na 2025. Szanowni Państwo, dotarliśmy do punktu szóstego, zamknięcie 11. sesji Rady Gminy Tarnówka. Dziękuję Państwu serdecznie za udział.